Cześć, dzisiaj zapraszam Was do obejrzenia filmu o grze z lat dziewięćdziesiątych, o której pewnie większość z Was nie słyszała, a według mnie jest to jedna z perełek tamtej dekady. Zapraszam do obejrzenia filmu o Mine Bombers. Cześć, tu Borg, RetroGralnia, witam serdecznie Was na naszym kanale, na kanale poświęconym starym grom, starym komputerom, starym konsolom i generalnie całemu zjawisku retro. Dzisiaj wyjątkowo nie nadajemy z naszego wrocławskiego Muzeum Gry i Komputery minionej ery, no bo niestety jest taka sytuacja, jaka jest, ale mam nadzieję, że już za niecałe dwa tygodnie znowu otworzymy się dla Was, ale mimo to, mimo że muzeum jest zamknięte, to mam dla Was kolejny ciekawy film. Tym filmem będzie Gorący Ziemniak, tak dokładnie Gorący Ziemniak, czyli taka współpraca w ramach Agregat T V, grupy ludzi, którą pewnie <laughs> kojarzycie między innymi z poprzednich Gorących Ziemniaków, a także z naszego Retrogralnio Agregato T V Discorda. Tematem tej edycji Ziemniaka są gry, tak jak wspomniałem na początku, które wydają nam się być nieznane szerszemu gronu ludzi, ale według nas są bardzo fajne. I właśnie taką grą jest gra z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego i szóstego, w którą ja osobiście zagrywałem się chyba właśnie nawet w okolicach jej powstania. Jest to gra Mine Bombers fińskiej, yy, grupy, fińskiej firmy Schizo Productions. Grę tę stworzyli dwaj twórcy i wybaczcie, że ich nazwiska przeczytam z komórki. Byli to Antti Hapakowski i Teppo Lahtinen, mieszkańcy Finlandii, mieszkańcy Turku. W roku dziewięćdziesiątym piątym wydali Mine Bombers jako grę shareware i rozwijali ją przez kolejny rok dziewięćdziesiąty piąty i dziewięćdziesiąty szósty. Najnowsza wersja tej gry, oznaczona numerem trzy jedenaście, jest już wersją darmową, nie trzeba jej rejestrować. Jednak w tamtych latach, w latach dziewięćdziesiątych kosztowała ona dwadzieścia marek fińskich. To na przeliczeniu na dzisiejsze czasy jest kilka euro, można powiedzieć dwadzieścia trzydzieści złotych. Jest to jedna z gier shareware, które naprawdę odniosły zaskakujący duży sukces. Z tego, co można przeczytać w artykule, w wywiadzie z twórcami, sprzedała się ona w kilku tysięcy sztuk, w tym nawet kilkaset kopii sprzedano poza krajem, <laughs> poza Finlandią. Sprzedawała się ona podobnież nawet jeszcze pięć lat po produkcji. Twórcy tej gry naprawdę na niej troszkę zarobili, w szczególności, że nie była to jakoś bardzo skomplikowana gierka. A gierka ta to takie skrzyżowanie dwóch gier. Dyny Blaster, co jest chyba jasne i oczywiste, oraz Boulder Dasha, co też można zobaczyć spoglądając na tą grę, ale według mnie w tej grze jeszcze można znaleźć pierwiastek czegoś z Ricka Dangerousa. Sama gra przeznaczona jest od jednego do czterech graczy, przy czym wersja shareware ograniczała się tylko do możliwości grania w dwie osoby. Jeśli gramy w jedną osobę, to wcielamy się w rolę jakiegoś górnika, poszukiwacza przygód, czy jeśli gramy samodzielnie, to wcielamy się w rolę jakiegoś poszukiwacza przygód, poszukiwacza skarbów, który musi przemierzać kopalnie w poszukiwaniu właśnie złota, diamentów, jakichś skrzynek. Ma on przeciwników, którymi są takie różne gluty, czasami jakieś postaci i może on likwidować je za pomocą bardzo szerokiego uzbrojenia. Natomiast jeśli gramy więcej osób, dwie, trzy lub cztery osoby, to tak naprawdę stajemy naprzeciwko siebie. Oczywiście gra dla jednego gracza jest nawet fajna, ale dopiero jeśli gramy w dwie, trzy, cztery osoby, to gra ta pokazuje swój taki prawdziwy pazur. I rzeczywiście w latach dziewięćdziesiątych tak w tą grę grałem. Zazwyczaj w dwie, no może trzy osoby. Oczywiście na jednej klawiaturze wymagało to prawdziwej takiej ekwilibrystyki i kombinowania, jak zmieścić się w trzy, cztery osoby <laughs> na jednym biurku, na jednej klawiaturze, ale jak najbardziej się to udawało. A wtedy ta gra po prostu wciągała, ale to wciągała tak bardzo i była bardzo, no, bardzo wzmagała takie współzawodnictwo, szczególnie że grało się w to, ja w to grałem po prostu z kolegami z podwórka, z kolegami z osiedla. Jeśli spojrzymy tak na Mine Bombers, tak na pierwszy rzut oka może nam się wydawać, że jest to klon Dyny Blaster, ale oczywiście tak nie jest. Ta gra ma trzy podstawowe cechy, które ją odróżniają od Dyny. Po pierwsze, plansze w Mine Bombers są po prostu kilkunastokrotnie większe. Po drugie, mamy tutaj taką opcję Fog of War, która naprawdę urozmaica rozgrywkę. A po trzecie, mamy tutaj znacznie, znacznie więcej bardzo zróżnicowanego uzbrojenia. W uzbrojeniu tutaj możemy znaleźć zwykłe bomby, które po prostu podkładamy i wybuchają one po kilku sekundach. Są one w różnych wielkościach. Mamy tutaj dynamit, który jest po prostu większą bombą. Mamy tutaj proch. Tak naprawdę to są miny, ale myśmy je w latach dziewięćdziesiątych nazywali prochem, czy takie małe ładunki wybuchowe, które wybuchają, jeśli ktoś na nie nadepnie. Mamy tutaj tak zwane bomby krzyżowe, które wybuchają na krzyż przez całą planszę, również w dwóch wielkościach. My te gry osobiście w latach dziewięćdziesiątych nazywaliśmy rekinkami, bo po prostu ich ikonka <laughs> przypomina w wyglądzie rekinka. Mamy C cztery, mamy takie rozlewające się różne bioświństwa, mamy no atomówkę, czyli taką bombę, która potrafi rozsadzić naprawdę spory kawałek planszy. Mamy też bomby zdalnie sterowane. No i jeszcze mamy taką ostateczną broń, granaty, która się w szczególności przydaje, kiedy już został jeden czy dwóch graczy przeciwko sobie. I wtedy ta gra trochę przypomina, no nie powiem F P S-a, ale po prostu taką typową strzelankę od góry. No w każdym razie tego uzbrojenia jest kilkanaście rodzajów, a co ważne, to uzbrojenie każdy gracz może osobno przed każdą kolejną turą gry zakupić w sklepie i może sobie użyć, co mu się żywnie podoba. Jedni lubią bomby, inni lubią granaty, jeszcze inni lubią atomówki. Bomby te zakupujemy wszystkie za kasę, którą na początku dostajemy w jakiejś tam niewielkiej ilości, a potem po prostu zdobywamy, zbierając skarby na planszach i zabijając przeciwników. Także gra też ma taki element, można powiedzieć, w sobie taktyczny. W tą grę grałem właśnie w latach dziewięćdziesiątych na swoim cztery osiem sześć D X cztery i była to taka pierwsza gra multiplayer na P C, w którą kiedykolwiek z kimkolwiek grałem. Wtedy jeszcze nikt z nas nie miał karty sieciowej, mało kto posiadał kabel serial, zresztą noszenie komputerów od kolegi do kolegi no było, no było dosyć kłopotliwe. A w przypadku Mine Bombers mogliśmy po prostu iść w odwiedziny do naszego przyjaciela i zagrać sobie w kilka rundek tej ekstremalnie świetnej gierki. Gdy wybrałem sobie temat do tej edycji Gorącego Ziemniaka, którym jest właśnie gra Mine Bombers, to specjalnie zacząłem szukać tej gry na sieci. Okazało się, że jest ona teraz w wersji darmowej, co mnie bardzo ucieszyło, ale też chciałem sobie sprawdzić, w jaką ja wersję grałem za młodu i znalazłem po pewnych trudnościach również wersję shareware, nieopłaconą, niespiraconą. No i gdy okazało się, że wersja shareware jest, jak mówiłem, ograniczona do dwóch graczy, no to wszystko stało się jasne. W latach dziewięćdziesiątych grałem niestety w wersję piracką. No na szczęście wy wersję piracką już grać nie musicie, możecie sobie zagrać spokojnie w tą wersję obecnie teraz dostępną wersję freeware i naprawdę bardzo, bardzo, bardzo polecam waszej uwadze tą grę. No mam nadzieję, że uda wam się znaleźć kogoś, z kim będziecie mogli się zmierzyć właśnie w Mine Bombers. No nie jest to takie, nie jest to takie niestety proste, bo w dzisiejszych czasach większość z nas zamieniła osobiste wizyty u swoich znajomych właśnie w grę sieciową. No a tutaj Mine Bombers niestety temu zadaniu nie podoła. Sam spędziłem dobre trzydzieści minut w poszukiwaniu jakiegoś sposobu, który umożliwiłby mi granie w Mine Bombers przez sieć. Niestety, no nie ma czegoś takiego. Chociaż na przykład w emulatorach niektórych konsol, jak na przykład Nintendo, możemy znaleźć takie opcje jak współdzielenie kontrolerów poprzez sieć, to w DOSBoxie czegoś takiego niestety nie ma, a według mnie Szkoda. Także Mine Bombers to był ten mój gorący, smaczny ziemniak na tą edycję gorącego ziemniaka. Już kilka dni temu swój filmik przygotował Sulik. Kilka dni po mnie powinien pojawić się film chyba Wendzina albo Zyzysa. Zresztą linki do wszystkich filmików z tego ziemniaka i do poprzednich ziemniaków zamieszczę tam na dole w opisie filmiku. To wszystko, co chciałem Wam opowiedzieć w tym momencie. Mam nadzieję, że już niedługo powrócę do nagrywania w naszym wrocławskim Muzeum Gry i Komputery Minionej Ery. Na zakończenie jeszcze raz zaproszę Was do subskrypcji naszego kanału, do wejścia na naszego Discorda, naszego retrogralniowego i agregato-tivowego Discorda. I mam <laughs> nadzieję, że widzimy się już niedługo. Pozdrawiam Was serdecznie, Borg, Retrogralnia.